Siema, dzisiaj otworzymy paczkę z Chin. Przyszły tu na pewno gumki i blaszki, prawdopodobnie, bo jeszcze jedna paczka jest w drodze, ale tak po gabarytach i po rozmiarze myślę, że to są gumki i blaszki. No, także, a jeszcze wcześniej przyszła jedna paczka, ale już otworzyłem ją, także tylko Wam pokażę, jak te produkty wyglądają. Także zapraszam do oglądania. Wam pokażę tą pierwszą paczkę, którą otworzyłem. Były w niej woblerki takie. One mają chyba 3,5 cm, nawet nie wiem dokładnie, ale coś koło 3,5 cm albo 3 cm. No. Powiem, że na tego już jest okonek zaliczony. Mały, bo mały, ale uderzył w to. Przyszło ich 4. Tego Wam pokazywałem już. Tak. Ten jest też ciekawy, tego jeszcze nie używałem, ale powiem, że fajnie pracują. Jak za tą cenę to rewelacja. O. To jest pierwszy mój zakup. No. 50 dni do mnie dotarły. I otwieramy drugą paczkę z Chin. No, się nie będziemy tutaj bawić w jakieś tam ceregiele. Linku wam nie podam, bo ja tam nie umiem tego udostępniać. Także ja wam tylko pokażę, co zamówiłem. Już widzę, że to jest ta paczka, którą mówiłem. Ale to poklejone. No, jak będą wam się to będzie podobać, jeszcze na pewno coś będę zamawiał, nie wiem kiedy. Jakiś wam filmik mogę puścić. No i tak jak myślałem, to są właśnie okoniowe gumki. Tu już nic nie ma. Okoniowe. Zrobiłem 4 paczki takich okoniowych. Te same kolory. Nie chciałem brać pojedyncze, wziąłem wszystkie takie same. Okoniowe i blaszki. O, coś takiego. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. No postaramy się. Bo to dzisiaj ciemno już w domu jest, a to światło u mnie w pokoju takie jest, jakie jest. No i powiem wam, że to waży. Miało ważyć to chyba około 3,5 grama. I to chyba tyle waży.
Powiem, że pełno tego jest na i różne ceny. Trzeba po prostu trafić, kiedy gdzie tam jest jakaś promocja w sklepie. I powiem wam, że to nawet fajnie zrobione jest. A. Coś takiego to nam przyszło. No i zobaczymy. Ile ich jest? 5 było. No i tak miało być. Za te 5 koszt, nie wiem, 7 zł. Coś koło 7 zł koszt. Także blaszki są. Takie troszkę. Znaczy wziąłem takie kolory, bo ja sobie będę jeszcze sobie robił sam wzorki, bo takich typowo co ja bym chciał wzorkami nie było. Dlatego wziąłem takie kolory, ja sobie później jeszcze tam pokoloruję po swojemu, nie? Tak to wygląda. Otworzę jedną paczkę tych gum. No, ich jest 10 w paczce. Jedna paczka taka 10 gum. 2 zł 17 groszy. Także 40 gum mam na okonia, także o, to jeszcze we folię winięte. Zaraz zobaczymy, co to tam jest, jak tu się do tego dobrać. Ale fajne, malutkie, takie mi właśnie mi chodziło. No, o, wyciągniemy. O, eleganckie. O, eleganckie. Na dłoni to wygląda o tak. O, zobaczymy wszystkie kolory, to jest 10 sztuk. O, powiem, że jestem zadowolony z tych gumek. Takie twarde widać. Znaczy twarde, chodzi, że mocne, nie? Bo dociągnę i takim widać, o, ładnie pracują. Także jeszcze tylko główki dojdą. Jeszcze główki zamówiłem. No jak nie, to sobie pojadę do sklepu, kupię u nas tam parę, żeby wypróbować. O, one mają chyba 5 cm, nawet nie chce mi się po miarkę iść. O, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, no 10 sztuk, zgadza się. Tu są jeszcze 4 paczki takich samych, także nie będę otwierał ich. No i co?
Jak się podobało, łapka w górę, zostaw komentarz. Myślę, że jak już okonie zaczną ładnie żerować, myślę, że pokażę filmik, jak biorą okonie na te gumki. No i o takie fajne mi gumeczki chodziło. Także dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, zostawcie komentarz i do następnego. Hej.